Jak zawiązać prawidłowo pas, żeby odstawał od karategi i z tyłu nie miał zakładki, to Wam teraz pokażę. Bo jest kilka sposobów wiązania pasa. Tak wygląda pas zawiązany prawidłowo, a tak najczęściej wszyscy wiążą. Czyli to wygląda nijako. Przylega do karategi. Ten pierwszy sposób jest o wiele efektywniejszy. Wytłumaczę Wam, jak wiązać pas na tym pasie, ponieważ ten pas ma haft obustronny. Będzie trudniej wytłumaczyć. A na tym jest tylko z jednej strony. Także zakładam ten pas i pokażę Wam, jak wiązać prawidłowo pas. Czyli zaczynamy. Przeważnie tak mam pas w transporcie, czyli na 4 złożone. Musimy go rozłożyć. Złożymy na pół, na środku. Końce się łączą. I teraz pępek 5 cm poniżej pępka. Przykładamy, może podejdę, środek. Teraz jeden koniec owijam, tu przytrzymuję i pasem wracam. Teraz owijam drugi koniec. Także tutaj nie ma zakładki. Przekładam lewy koniec przez dwa pasy, tak żeby były równe. Równe. Niektórzy mówią, że ma być, a tu mają być równe. Lewy koniec idzie pod spód, prawy od góry. I tak zaciskamy, żeby haft był od środka. I teraz pasy są równe. I tak wygląda prawidłowo zawiązany pas. A pokażę Wam teraz, jak wygląda inaczej zawiązany, czyli nie tak efektownie jak teraz. Widzicie różnicę?
Myślę, że tym filmem rozwiałem wątpliwości, jak zawiązać efektownie pas. Także widzimy się w kolejnym filmie. Os. Postscriptum. Moje nowe kimono do kumite. Arawaza. Bardzo fajny materiał. Polecam. Bardzo lekkie.